Dzień dobry. Dzisiaj taki materiał zainspirowany pewnym artykułem o sankcjach na Rosję, dokładniej na sprzedaż diamentów z Rosji. I chciałem o tym porozmawiać, bo na rynku diamentowym dzieją się rzeczy pozytywne, jeżeli o to chodzi, przynajmniej częściowo pozytywne. Chciałem Wam teraz opowiedzieć, od czego właściwie się zaczęło na koniec roku. Było kilka zdumiewających wydarzeń na rynku diamentowym. Pierwsze z nich to było mniej więcej w okolicach świąt, tuż przed świętami, w grudniu. Rio Tinto ogłosiło, że będzie w tym roku, czyli w roku 2003, zamykało kopalnię Diavik w Kanadzie. Jest to wielka kopalnia, kopalnia, która dostarcza mniej więcej 4%, niecałe 4% światowego wydobycia diamentów. Oni już jakiś czas temu informowali, że będą przechodzić do wydobycia podziemnego, czyli z kopalni odkrywkowej przerobią na kopalnię z takim szybowym, na kopalnię podziemną z wydobywaniem przez szyby wydobywcze. Dzieje się tak dlatego, że kopalnie coraz głębiej, coraz większe pogłębianie kopalni odkrywkowej przestaje być uzasadnione ekonomicznie. Po prostu konstrukcja złoża diamentowego jest taka, że u góry złoża znajdują się kamienie o najwyższej jakości, natomiast im niżej, tym te kamienie są niższej jakości, czyli potencjalny zwrot z inwestycji w kopanie jest coraz mniejszy wraz z głębokością. Natomiast im większa głębokość, tym koszty tworzenia kopalni odkrywkowej są coraz wyższe. I z reguły kopalnia pozwala jeszcze przez kilka, co najmniej kilka, kilkanaście, czasem nawet lat, pozwala na wydobycie właśnie zwykłą metodą górniczą. No, w tym przypadku okazało się, że po dość niedługim czasie podejmowana jest decyzja o zamknięciu kopalni, czyli ilość tego materiału jest albo niewielka, albo jego jakość jest taka, że przeważają diamenty przemysłowe, które dają nieduże przychody firmie. Przy okazji tego komunikatu Rio Tinto oświadczyło, że wstrzymało prace poszukiwawcze w Kanadzie i no to oznacza, że nie otworzą nowych kopalni w miejsce kopalni Diavik. No jest to sytuacja, która ewidentnie powinna wstrząsnąć rynkiem, no bo nagle brak kilku procent surowca powinno spowodować gwałtowny wzrost cen na rynku.
No i tak właśnie sobie myślałem, po czym niedługo po tym komunikacie z końcem roku Rapaport pokazał zaktualizował swój cennik z końcem właśnie grudnia, chyba 30 grudnia, w okolicach 30 grudnia była ta aktualizacja. No i okazało się, że ceny diamentów spadły w tym cenniku. No i to już było dziwne. A jak to się może dziać, że potencjalnie surowca jest mniej, a ceny spadają. Ostatnio w Rapnecie pojawił się artykuł, który opowiada właśnie o sankcjach na Rosję. I jest tam dość szeroko omówiona struktura wydobycia na świecie i to, jak zmieniały się ceny. Jest też napisane wyraźnie o tym, że dostawy diamentów zaczynają się dzielić na dwa strumienie. Jeden strumień to jest strumień tych kamieni, które są pozyskiwane w odpowiedzialny sposób, a drugi strumień to są krwawe diamenty i do tego strumienia pierwszy raz w takiej mainstreamowej prasie zostało powiedziane, że diamenty z Rosji są diamentami krwawymi. No jest to niezwykle pozytywne, dlatego że żadna z dużych firm handlujących biżuterią albo handlujących kamieniami, żadna z dużych zachodnich firm nie może sobie pozwolić na to, żeby ktokolwiek mógł im zarzucić, że sprzedają krwawe diamenty, czyli że prowadzą biznes oparty o nieszczęście ludzi w innych częściach świata. Dlatego być może zmieni to troszeczkę sentyment rynkowy i pozwoli ograniczyć sprzedaż właśnie diamentów z Rosji na rynkach zachodnich. No ale teraz tak, w tym artykule właśnie na początku struktura cen, jak się ceny zmieniały od początku zeszłego roku do, tam bodajże wykres jest do 20 lutego tego roku. No i tak, jeżeli początek zeszłego roku, poziom cen z początku zeszłego roku uznamy za zero, to mniej więcej tydzień po rozpoczęciu inwazji rosyjskiej na Ukrainę ceny diamentów były najwyższe i one wzrosły mniej więcej o 18% w stosunku do tego poziomu ze stycznia, z początku stycznia. I od tego momentu zaczęły systematycznie spadać i do tam 20 któregoś lutego już tego roku te ceny spadły od tamtego poziomu 0 o około 18%. Czyli w tym momencie spadek cen od szczytu, czyli od lutego, od końca lutego, czy właściwie od początku marca 2022 roku do końca lutego 2023 roku, to jest około 30%. Oczywiście to zestawienie jest robione dla kamieni jednokaratowych. No i co się okazuje? Dlaczego ceny spadają? No ceny spadają dlatego, że na rynek trafiają diamenty, które są obłożone sankcjami. I kto te diamenty kupuje? W największej ilości kupują je w tym momencie Indie, ale podobną ilość, niewiele mniejszą ilość, jak kupowana przez Indię, jest kupowana przez Belgię. No i to już jest poważny problem, dlatego że kraj Unii Europejskiej, gdzie większość krajów Unii Europejskiej bardzo aktywnie angażuje się w pomoc Ukrainie w konflikcie, no a Belgia ma gdzieś solidarność europejską, no i kupuje sobie krwawe diamenty z Rosji. Niby zmniejszony jest odrobinę eksport, bo o tym się mówi, że Belgia zmniejszyła o 8%. To jest trochę właśnie zabawne, tak? Zmniejszyli, ale mało co. Import tych diamentów krwawych. No ale w tym samym czasie o to 8% wzrósł import krwawych diamentów z Rosji do Indii. Czyli właściwie z punktu widzenia Alrosy nic się tutaj nie wydarzyło szczególnego. Dalej sprzedają całą swoją produkcję. Produkcja Alrosy to jest około 27% wydobycia wszystkich diamentów, rocznego wydobycia diamentów na świecie. Więc to jest gigantyczna ilość. Gdyby tych diamentów brakło na rynku, no to można by się spodziewać potężnych wzrostów cen. No niemniej, jak widać, nic się takiego nie dzieje. Belgowie nad tym pracują, żeby Rosja miała gdzie sprzedawać diamenty. Indie też je kupują, a do tego nikt nie obkłada Indii sankcjami za to, że właśnie tego rodzaju diamenty dostarczają. Jedyne, na co można liczyć, to to, że fakt, że w tym przypadku już Rapaport jasno i wyraźnie mówi, że to są krwawe diamenty, że kupujący będą wystrzegać się zakupów diamentów z tamtych źródeł. Mam nadzieję, że jeżeli już pierwsza jaskółka nam tutaj wyleciała, co prawda pierwsza jaskółka nie czyni wiosny, ale jak już jest, to zawsze jest jakoś przyjemniej. Miejmy nadzieję, że wreszcie społeczność złotników czy społeczność ludzi, którzy handlują kamieniami, dostarczają kamienie na rynek, zrozumie, że w Rosji wydobywa się krwawe diamenty i że należy zrobić wszystko, żeby ograniczyć ich udział w rynku, bo handel krwawymi diamentami będzie źle rzutował na wizerunek firm, które będą te diamenty oferowały końcowym klientom.